Wracamy na Bemowo, na halę Legii Kosz, Międzynarodowy Dzień Sportu w My Company Polska. Ze mną jest tym razem Mateusz ze startupu ReSpo.Vision. Jeżeli chodzi o rozpoznawalność i zasięgi ReSpo.Vision, to jesteście takim trochę chyba Robertem Lewandowskim polskiego sporttechu. Mogę tak powiedzieć?
A dziękuję, dziękuję. E, nie wiem, nikt nie mierzył, także na pewno do międzynarodowych sukcesów nam jeszcze daleko. E, nie, nie mamy Króla Strzelców, e, nie mamy Ligi Mistrzów, także jeszcze do Roberta trochę nam brakuje.
Ale już się zbliżacie. Słuchajcie, ReSpo.Vision był w zeszłym roku na naszej okładce, kiedy opisywaliśmy sporttechy i wtedy pisaliśmy, że to jest bardzo dobry moment na rozwój tego typu inicjatyw, że są, jest zainteresowanie tego typu projektami, jest też fajny klimat wokół tego typu projektów. Jak po tym roku mniej więcej od tej okładki oceniasz klimat wokół sporttechu w Polsce?
Z naszej bardzo indywidualnej perspektywy mogę go ocenić bardzo pozytywnie. Mamy szerokie zainteresowanie nie tylko ze strony klientów, ale również inwestorów, co niebawem może się przełożyć na, na, na bardzo miłe ogłoszenia, bardzo miłe wiadomości dotyczące rundy inwestycyjnej. Klimat wokół, wokół polskich sporttechów na, na pewno się poprawia. Coraz więcej jest historii sukcesu. Wiadomo, że nam udaje się dotrzeć na różne, na różne kontynenty, nawet tak bardzo, bardzo dużą współpracę mamy w Ameryce Południowej z, z federacjami CONCACAF, coverowaliśmy Copa America jako, jako data provider, trafiamy do Azji, trafiamy do Ameryki Północnej, no i oczywiście jesteśmy też obecni w Europie, w Polsce, także z naszej perspektywy bardzo fajnie. Coraz więcej dzieje się w szczególności wokół piłki nożnej, tam P Z P N bardzo mocno stara się animować środowisko, aby też te aplikacje były coraz bardziej praktyczne, żeby te startupy nie były tworzone jako takie bardzo wyspecjalizowane inicjatywy gdzieś głęboko schowane w piwnicy, ale żeby bardzo wychodziły do, do, do aplikacji, żeby to można było stosować na rynku, żeby zespoły były zadowolone, żeby zadowoleni byli klienci, żeby jak najwięcej pozytywnych informacji wokół tego można było, można było ogłaszać.
Mhm. Czyli rozumiem, że P Z P N animuje, ale jest, czy jest taka chęć po stronie klubów, żeby korzystać z nowych technologii? Bo kiedy ja rozmawiałem jakiś czas temu z Pawłem, czyli C E O ReSpo.Vision, no to on powiedział, że, że jest trochę mała świadomość w polskich klubach piłkarskich, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania. I wiesz, w pewnym momencie byliście w sytuacji, że mogliście się chwalić współpracami z takimi tuzami jak P S G czy Liverpool, a nie bardzo można było powiedzieć to samo o polskich klubach.
No, trudno temu zaprzeczyć, tak. Rzeczywiście jakby adopcja mm, najnowszych danych, najnowszej analityki w polskich klubach ciągle jeszcze ma przestrzeń do poprawy. Także mamy, mamy szansę, żeby tam bardziej zaistnieć.
Ale też my się nigdy nie skupialiśmy na, na, na obecności w Polsce. Zawsze myśleliśmy, myśleliśmy o sobie w takiej globalnej perspektywie, e, czy to od strony analitycznej, czy to od strony mediowej. I mm, jeżeli chodzi o to, jak te polskie kluby teraz też są prowadzone, w szczególności piłkarskie, no to no widać tą poprawę, tak? Te wyniki w europejskich pucharach, e, liga będzie mogła coraz więcej zespołów wystawiać do, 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 do rywalizacji europejskiej, także to się poprawia i widać też, że ci nowi właściciele coraz w coraz większym stopniu e, e, chcą, aby nie tylko decyzje podejmować w cudzysłowie na nosa, ale też aby móc bazować je na danych, na informacjach.
Czyli jest szansa, że niedługo z polskich boisk znikną centrostrzały, które są naszą cechą charakterystyczną, a okazuje się, że w statystykach jest potwierdzenie, tak Paweł przynajmniej mówił, że to nie jest wcale takie korzystne do zdobycia bramki.
No już jak centrostrzał ci wyjdzie, czyli nie masz nieudaną centrę, no to rzeczywiście tam może się, może się więcej zadziać, ale czasem może wpaść bramkę. Pamiętam kiedyś e, oglądałem, to już dawno, dawno temu było mecz reprezentacji, Marcin Baszczyński komentował i, i, i wpadł taki centrostrzał w samo okienko <laughs> i on bardzo, bardzo się uśmiechnął i powiedział coś w rodzaju: nie wiem, jak można tak dośrodkowanie. <laughs>
Ja widziałem ciekawego teraz wpis na Twitterze przed meczem Legii Chelsea w Lidze Europy, no to właśnie ktoś tam napisał jakieś parodystyczne konto, że wyobrażam sobie teraz analizowanie Legii pod kątem jakby przyszłego meczu. Ej, John, po... on strzelał z takiej pozycji. Nie wiem, ale jak widać strzelał, więc <laughs> będzie tutaj ciekawych rzeczy. Mo- może tym widzom, którzy nie do końca was znają, czym się zajmuje ReSpo.Vision? Bo wy jesteście z jednej strony narzędziem dla właśnie klubów piłkarskich i dla sportu, ale z drugiej strony też zmieniacie sposób, w jaki ten sport się konsumu- konsumuje, bo też tam są jakieś rozwiązania związane z oglądaniem na przykład meczów.
Tak, tak, tak. Więc e, zaczynając od tego ogólnego opisu, a my najnowsze osiągnięcia w dziedzinie sztucznej inteligencji, w szczególności w działce Computer Vision, czyli analiza obrazu, e, które do tej pory były stosowane w self-driving cars, czy nie wiem, w naprowadzaniu pocisków samosterujących, e, przenosimy do piłki nożnej. I to jest coś, co może mieć dwa zastosowania, takie najbardziej namacalne, czyli coś, o czym, od czego zaczynaliśmy naszą rozmowę, coś, o czym mówiliśmy, czyli analityka, wspieranie decyzyjności, e, wspieranie rozwoju, ale też media. I bardzo intensywnie teraz pracujemy nad pierwszymi zastosowaniami mediowymi, które niebawem będą, będą mogły być do, do, do obejrzenia. Podpowiem tylko, że to nie będzie piłka nożna, to będą bardziej sporty motorowe, no ale też jakby jak, jak widzieliśmy, jak ciekawie to może wyglądać, to nie mogliśmy się temu oprzeć, także mamy nadzieję, że już niebawem w transmisjach sportów motorowych, takich topowych, światowych, będzie można zobaczyć nasze, nasze dane, nasze informacje i też uatrakcyjnienia takie, takie skierowane stricte pod, pod, pod widza.
Czyli co, jak będzie jakieś Grand Prix Abu Zabi, to będę mógł włączyć taką transmisję, że będę na przykład w boksie McLarena.
No, nie chciałbym jeszcze na razie szczegółów zdradzać, ale mogę, mogę powiedzieć, że naprawdę to będzie, to będzie dość atrakcyjne.
A kiedy będzie można posłuchać o pierwszych szczegółach? To jest...
Myślę, że końcówka wakacji to jest moment, gdzie, gdzie, gdzie będzie to już do obejrzenia w, w, w live'ie.
Bo jest trochę tak, że jak ja obserwuję aktywność biznesową tych polskich piłkarzy, no to Robert Lewandowski, mam wrażenie, nie ma żadnej strategii inwestycyjnej, bo te jego biznesy są od sasa do lasa i niekoniecznie przy, przynoszą coś dobrego. Grzegorz Krychowiak też ma raczej, mam wrażenie, jakieś przestrzelone te pomysły inwestycyjne. Czy wydaje ci się, że jakby to się trochę zmieni, że jakby ci piłkarze zaczną chętniej, odważniej i przede wszystkim mądrzej inwestować na przykład w polskie sporttechy właśnie?
E, To może zacznę od tego, że nie czuję się w pozycji, żeby jakby do, dokonywać porad wealth managementowych dla, dla osób tak zamożnych, natomiast rzeczywiście jest ziarno prawdy w tym, co mówisz. Znam troszkę ten świat od, od, od środka, ale, ale jakby trochę zrobię unik i nie, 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 nie będę to komentował. Natomiast wierzę, że będzie, wierzę, że będzie lepiej. Wierzę, że e, e, dwie rzeczy po pierwsze podziałają, że jakby oni mają coraz lepsze... Mm, coraz lepsze wyczucie, coraz lepsze doradztwo wokół tego, gdzie mogą jakby mm, pomnażać swój majątek, zapewniać sobie to, aby, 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 aby ten majątek jakby przechodził, przechodził na pokolenia w przyszłości, ale również e, jest coraz więcej właśnie tych ciekawych okazji inwestycyjnych, tak? Czyli to nie jest jakby tak jak było to kiedyś, kawalerki i nie wiem, zakłady, zakłady jakieś fryzjerskie i, i tego typu, tego typu historie, ale jakby tych możliwości jest coraz więcej i ta świadomość jest coraz większa. Także myślę, że te, te dwie siły doprowadzą do tego, że ten jakby aspekt będzie, będzie wyglądał coraz lepiej.
Będziemy to na pewno śledzić. Wielkie dzięki za rozmowę. Mateusz, Startup ReSpo.Vision.
Również dziękuję bardzo.